Małgorzata Jędrzejczak, szkoleniowiec K P R Jelenia Góra. Zadowolona jest Pani z tego remisu?
Na pewno nie, bo spodziewałam się tutaj lepszego meczu. Zresztą rozpoczęłyśmy bardzo fajnie i dawało taką nadzieję, że, że ten mecz się w końcu potoczy, że odskoczymy na pewną bezpieczną ilość bramek i po prostu będziemy grały. Niestety grałyśmy w tym meczu falami, bardzo nierówno. Doskonałe akcje, ale również proste błędy, po których w prosty, niewymuszony sposób dawałyśmy zawodniczkom z Kielc zbliżyć się do nas.
W końcówce wydawało się, że już to spotkanie sobie poukładałyście, bo wasza przewaga wynosiła już trzy bramki. Można było chyba jeszcze ją nawet zwiększyć.
Można było ją zwiększyć jak najbardziej. No tutaj parę, parę błędów, parę niedomówień i brak lekkiej konsekwencji między, między dziewczynami. Bierzemy czas, coś ustalamy, nie jest to realizowane. A wiadomo, że to już jest końcówka meczu, dziewczyny były podmęczone. Mecz był dość szybki. Gdzieś zabrakło. Końcówka meczu, Aśka Załoga nie rzuca, Beata Skalska nie rzuca setki. Tych setek było parę i tych, tych momentów nie wykorzystałyśmy. Jeżeli nie wykorzystuje się takich sytuacji, to niestety kończy się to remisem, a czasami często, gęsto i przegraną. Także należy się cieszyć z tego, co mamy, wyciągnąć wnioski.
Kamila Skrzyniarz, rozgrywająca K S S-u Kielce. Myślę, że przy trochę lepszej grze mogłyście to spotkanie wygrać.
No, mogłyśmy wygrać, no niestety znowu błędy nasze zemściły się ich kontrami. Goniłyśmy, goniłyśmy, ale cieszę się, że wynik jest taki jest i jedziemy zero do zera tak naprawdę, no. Ani żadnej zaliczki, ani nic, ale jestem dobrej myśli, powalczymy tam w Jeleniej. Nie leży nam w ogóle kepery, ale niczym nas nie zaskoczyły. Grały to samo, co grały w lidze, więc wszystko jest do opracowania. Mamy tydzień czasu na przygotowanie się, wyeliminowanie błędów, poprawienie obrony, no i przede wszystkim no, trochę poprawienie bramki, bo dzisiaj bramka nas trochę zawiodła, no ale mam nadzieję, że za tydzień będzie lepiej.
Marzena Paszowska, skrzydłowa kieleckiego zespołu. Tylko remis przed rewanżem, tak można powiedzieć?
No tak można powiedzieć, ale jedziemy w sobotę do Jeleniej Góry i mam nadzieję, że tam będzie wynik korzystny dla nas.
Mecze z K P R-em Jelenia Góra zawsze były trudne. K S S-owi Kielce, można tak kolokwialnie powiedzieć, ta drużyna nie leży, ale myślę, że można było dzisiaj to spotkanie wygrać.
Dokładnie, ja myślę, że po prostu przestałyśmy grać w ataku, mieliśmy pewne założenia i to nie wyszło. W obronie też robiły się dziury, rzucały nam praktycznie z szóstego metra, też nie ma się co dziwić bramkarkom, że nie broniły, no ale tak jak mówię, właśnie jedziemy za sobotę i mam nadzieję, że przywieziemy zwycięstwo.
Tym bardziej, że w sezonie zasadniczym wygrałyście tam i to różnicą aż siedmiu bramek.
No tak, ale mecz meczowi nierówny, ja, ja wiem, że to naprawdę są ciężkie mecze i zawsze jak gramy z Jelenią Górą, to te mecze są tak na styku, ale chciałybyśmy powtórzyć taki rezultat jak w pierwszej rundzie.